Dzień dobry, witajcie. Jesteśmy na imprezie Japfest i zaczął padać deszcz. Akurat jestem przy stoisku OXIMO, jesteśmy w stanie sobie wymienić wycieraczki, tak więc skorzystamy z takiej okazji. Mamy do wymiany dwa samochody. Tam stoi Jeep Grand Cherokee TRACKHAWK, a tam stoi moja Toyota Tundra. Lewa wycieraczka mi praktycznie całkowicie nie działa, więc postaram sobie coś dobrać do swojego samochodu. Dzień dobry.
Siema, cześć.
Chciałbym wybrać jakieś wycieraczki do naszych samochodów, ponieważ mamy awarię. Jeep Grand Cherokee TRACKHAWK i Toyota Tundra. W mojej Toyocie wycieraczka lewa przestała działać całkowicie, a w Jeep ma takie średnie.
Dobrze trafiłeś.
Bardzo Ci dziękuję. Jak możemy je dobrać i jak to wygląda, jeżeli chodzi o dobór wycieraczek do samochodów?
Wiesz co, jeśli chodzi o dobór, to my ułatwiamy to tak, że mamy taką stronę oximo.info, gdzie wybierasz sobie model, markę, rocznik, wersję
Ok. Bardzo łatwa sprawa. To jest właśnie bardzo ważne, bo o to chciałem zapytać.
i od razu wyskakuje Ci wszystkie alternatywy naszych produktów do Twojego samochodu wraz z zaznaczeniem, która jest naszym zdaniem najbardziej odpowiednia. Natomiast użytkownik może sam sobie zadecydować, że na przykład chciałby inną technologię, czy płaskie, czy hybrydowe, czy szkieletowe.
Chodzi mi bardziej o długość właśnie, bo często nie wiemy, jaką długość mamy dobrać do danego samochodu. Jeżeli jest ta taka wyszukiwarka, gdzie wpisujemy markę, model i wszystko, to to jest super.
Tak, my to ułatwiamy chyba do maksimum.
Super, bardzo się cieszę. Czyli teraz jakbyśmy mogli zacząć Jeep Grand Cherokee.
Dobra, wpisujemy oximo.info.
Czyli ogólnie wyszukiwanie wycieraczek trwa od minuty do 3. Zależy, jak ktoś się szybko posługuje i jaki ma szybki internet.
I jak jest dobry internet w danym miejscu, no to myślę, że w 30 sekund spokojnie. Dobra. Już wiemy, że tu mamy wycieraczki w Jeepie 550 i 525. Także znajdziemy sobie takie, które są dobre. O, 525, 550.
Chodźcie, zobaczymy, jak wygląda wymiana takich wycieraczek, ponieważ nie każdy wie, nie każdy umie. W wycieraczkach są jakieś dwa rodzaje uchwytów, to musimy wytłumaczyć, prawda?
W tej chwili w samochodach, które są na planecie aktualnie, jest około 20 paru uchwytów. W różnych samochodach występuje na stałe.
Chciałem powiedzieć dwa.
20 parę.
Oczywiście, okej.
No, dlatego długość to jest rzecz, bym powiedział, drugorzędna.
Super.
Pierwszorzędna to jest uchwyt.
No właśnie. Pada nam deszcz na głowę, więc musimy to troszeczkę jak gdyby przyspieszyć w bardzo dobry sposób. Skrzynka jako stolik serwisowy.
Tu mamy wycieraczki w technologii hybrydowej, które rzekomo nie spełniają oczekiwań użytkownika. O.
Proszę, jakie to łatwe.
Trzeba zawsze zobaczyć, czy ta sprężyna na pewno...
Tak właśnie zawsze uważajcie, żeby to nie uderzyło w szybę, bo szyba droższa od wycieraczek.
Dokładnie. Trzeba sobie zobaczyć, czy ta sprężyna na pewno dobrze trzyma w ten sposób, żeby ta szyba była bezpieczna. Przeważnie wycieraczka od kierowcy jest dłuższa, a wycieraczka od pasażera jest krótsza, ale to nie jest standard. Jest dużo samochodów, które mają takie same.
Są samochody, które mają jedną wycieraczkę na środku.
Natomiast Tak, no Audi A2 na przykład.
Bywają. Mercedes W124, Fiat Uno.
Też. Też. I tak, i jeszcze parę by się trafiło.
Takie mi przyszły do głowy.
Natomiast większość samochodów, 99% ma wycieraczkę dłuższą od strony kierowcy.
Proszę, jak ładnie zapakowane.
Tak, mamy zapakowane
Dodatkowo jeszcze widzę, że tu jest jakaś ta ochronna.
w karton, żeby to się nie przemieszczało po kartonie.
I taka osłonka, żeby na pewno to pióro było na zawsze w transporcie bezpieczne, żeby dłuższy czas nie ulegało jakiejś takiej deformacji, bo to może spowodować, że później będzie użytkownik niezadowolony.
Na samą gumkę. Okej.
Dobieramy sobie uchwyt. On oczywiście w tej naszej aplikacji był podany, ukazany na zdjęciu technicznym, który uchwyt trzeba sobie wybrać.
Czyli tutaj w tym worku mamy wszystkie te uchwyty. No powiem Ci szczerze, że teraz pierwszy raz widzę, najczęściej kiedy kupujesz wycieraczki są tylko dwa.
Tak, one są też nazwane.
Jak gdyby teraz się kupuje wycieraczki, ja tak kojarzę, że są jak gdyby tylko dwa.
No, my mamy tutaj ujawnione 10 rodzajów mocowań w jednym pudełku.
Mhm.
I z tego co wiem, to wśród producentów chyba nikt nie oferuje więcej, większość mniej. Te uchwyty są nazwane, na każdym uchwycie jest literka i ona się zgadza z tym, co nasza strona ukazuje po dobraniu wycieraczek do swojego samochodu.
Zauważyłem właśnie. Czyli wyszukiwarka do tego auta, dobra, okej.
Tak, dokładnie. Tak, żebyś od razu wiedział, który adapter masz sobie wydostać z opakowania, nie?
Proszę bardzo, oglądajcie od razu, bo będziemy się uczyć.
Cyk. Tu sobie wystarczy wcisnąć, to możesz sobie zobaczyć, że to nie chce tak sobie wyjść po prostu samo z siebie.
Czyli wystarczy wcisnąć. No nie wypada.
Otwieramy sobie zabezpieczenie. Wsuwamy, zamykamy, zdejmujemy osłonkę i mamy pierwszą część samochodu za nami.
Ty to widzieliście, jak to jest łatwo w ogóle? Zakładamy, klik, zapinamy, pstryk, klik, ściągamy tylko osłonkę.
Znaczy to jest,
I jeszcze poczekaj, bo zauważyłem, że napis OXIMO jest taki właśnie w stronę, kiedy my to czytamy jak gdyby od przodu samochodu.
no
Ułożony jest tak, że widzimy go po prostu OXIMO, a nie do góry nogami.
jest to zaprojektowane, żeby było logiczne, no.
No super, super, to nie zawsze rzeczy logiczne są logiczne.
<laughs> Natomiast te uchwyty nie każdy producent jakby ukazuje to, znaczy robi to w taki sposób, że to było łatwe i przyjemne. Te rozmiary różnią się u różnych producentów jakimiś mikrometrami i no, za nas ja odpowiadam. Ja uważam, że my robimy to tak, żeby życie było proste dla użytkownika.
Dobrze, teraz nam pada deszcz, za chwileczkę sprawdzimy, jak to zbiera.
Naturalnie. Tu już będzie trochę trudniej, bo tu musimy położyć delikatnie na szybie. Jeżeli to zrobimy w taki sposób, o,
Pamiętajcie właśnie zawsze, to właśnie delikatnie. Można sobie czasami coś podłożyć, czy jakąś szmatkę, cokolwiek, żebyście czasami tą wycieraczką, ponieważ jest to metalowy element, nie puścili tego, bo tu jest bardzo mocna sprężyna w samochodach. Nieważne jaka marka samochodu, jest identycznie tak samo, żeby nie uderzyło Wam tutaj w szybę ani ta wycieraczka, ani tamta, ponieważ tak jak powiedziałem przed chwilą, szyby są drogie. Nawet bardzo drogie szyby mają head-up display, wyświetlacz na szybie i bardzo często przednia szyba to koszt od 2000 w górę. Także warto chyba uważać, co nie?
warto uważać, dlatego czasami bezpieczniej jest położyć delikatnie, niż mieć tą sprężynę cały czas napiętą na wysokości, bo tak.
Bo gdyby, nie daj Boże, to jest tylko jedno uderzenie. Druga wycieraczka, czyli to samo.
<laughs> Cyk.
Zapinamy.
Otwieramy
Odbezpieczamy drzwiczki. Zapinamy w taki bardzo łatwy sposób. Ściągamy gumkę, robimy test.
i siedzi.
Robimy test zbierania wody z szyby.
A few moments later.
No tak wyszło, że zapomniałem, że ja mam kluczyk na szyi, także idziemy spróbować wycieraczki. Uruchamiamy samochód, żeby wycieraczki nie przestały działać. I tutaj pokrętełko jak w Mercedesie.
Proszę bardzo, wycieraczki zdały egzamin.
No, moim zdaniem zbierają nieźle.
Dobrze, zaparowała nam szyba, bo deszcz pada, akurat klima musi zacząć pracować. No nie zbierają nieźle, tylko zbierają bardzo dobrze. No dobra.
Cieszę się, że jesteś zadowolony.
W Jeepie było jak było, wycieraczki nie były złe, ale w Tundrze, w Toyocie, naprawdę lewa wycieraczka nie zbiera, więc możemy to zaprezentować bez żadnego problemu. Lewa wycieraczka akurat w tym samochodzie nie działa, za chwileczkę wymienimy, pokażę Wam dokładnie. A więc dobra, przestawiłem Toyotę na nasze stanowisko serwisowe i właśnie w tym momencie zaprezentujemy Wam, że Toyota w tym miejscu, dokładnie to tutaj widać, w tym miejscu przestała zbierać w ogóle wodę. Coś tu się gumka na 100% uszkodziła i jak wejdziemy do środka, to to naprawdę źle wygląda. Z tego względu, że mam nadzieję, że kamera to zobaczy, ale to dokładnie jest tutaj w tym miejscu. Spróbujemy to jeszcze raz przetrzeć, proszę bardzo. W tym miejscu w ogóle tutaj nie ściera wody. Od tego miejsca do tego miejsca kompletnie w ogóle nie ściera wody. I w momencie, kiedy jedziecie po autostradzie, to bardzo, ale to bardzo przeszkadza, ponieważ te wycieraczki są zepsute właśnie na wysokości oczu. Akurat tak się stało, że są zepsute na wysokości oczu.
Rozumiem.
W momencie, kiedy ja patrzę, to w tym miejscu nie widzę.
Rozumiem.
U góry jest spoko, na dole jest spoko, na środku nie widać.
Leszko, ja z chęcią sprawdziłbym, ponieważ problem dotyczy lewej strony, tak, strony kierowcy.
Tak, tak.
Ja z chęcią sprawdziłbym, jak wygląda docisk, zanim będziemy zmieniać wycieraczki,
Okej, dobrze. To jest jakaś ważna sprawa, tak?
czy tak, to jest ważna sprawa. Dużo samochodów tutaj, w tym miejscu, dostaje korozji, bo to wszystko, powiedzmy, że jest ok, cynkowane, czy wykonane z jakąś tam inną technologią, która tą powierzchnię pokrywa czymś ciekawym, co chroni przed korozją, ale w tym miejscu te piwoty pracują cały czas metal z metalem, więc jaka by ta pokrywa nie była, czy ochrona, ona w końcu się wytrze i tu następuje korozja i ona powoduje, że ta sprężyna może nie umieć tego oporu generowanego przez ten pivot zardzewiały przezwyciężyć, nie?
Tak. Docisnąć. Mhm. Dobra.
I czasami taką prostą metodą jak odchylanie i przechylanie, tu wypada czasami taki pył rdzawy i po chwili ta wycieraczka, czujemy po ręce, zaczyna dociskać o wiele lepiej.
Czyli musimy jak gdyby rozruszać.
Tak, rozruszać, żeby pozwolić tej rdzy niepotrzebnej troszeczkę wypaść z tego pivota. Tu często ona się pojawia i widzimy, że rzeczywiście to działanie jest skuteczne. Teraz pada deszcz, więc ciężko, żeby jakiś pył nam wyleciał, ale moim zdaniem ten docisk jest niezły, jakby, więc problem chyba dotyczy wycieraczki.
Wszystko jest mokre i nic nie widać. Akurat ten samochód jest dosyć wysoki, ponieważ Grand Cherokee jest dużym samochodem, dużym SUV-em, ale jak bierzemy go teraz pod uwagę i stoi koło Toyoty Tundry, no to jak widzicie trzeba stanąć na skrzynce, ale najlepszym przykładem właśnie też jest Ford F-150, który stoi tutaj na podwyższeniu i w momencie, kiedy podchodzę do tego samochodu, a on stoi delikatnie na najeździe, to zobaczcie, że jest prawie taki wysoki jak ja, ja mam 1,80 m wzrostu, także samochody są dosyć spore, no i jak widzicie trzeba wymieniać to w ten sposób.
Ja wycieraczki potrzebuję. Ze stołu, Marcin. Ze stołu, wycieraczki. Go. Tak, czekamy na świeżą dostawę świeżych wycieraczek.
Dostawa w 2 sekundy.
Tak, szybko dobrane, znalezione i działamy.
To Toyota Tundra jest niepospolitym i mało spotykanym samochodem w Polsce, więc jest szansa na pomyłkę.
Wchodzicie do sklepu motoryzacyjnego, prosicie pana, żeby dobrał wam wycieraczki, on patrzy z katalogu, daje wam taką. Dlatego warto zawsze sprawdzić, proszę bardzo, tak jak właśnie to robimy w tym momencie, żebyśmy mieli stuprocentową pewność, że to będzie pasowało do waszego samochodu.
Tak. Nie, tu 575, dobrze. No. A tam było 650.
Jeżeli założycie za dużą wycieraczkę, to wycieraczka
No, mam 650?
A ty masz co? 600, dobra.
będzie może wychodzić tam na dach, czyli poza szybę, lub wycieraczki też mogłyby się tutaj na dole, kiedy się mijają, mogłyby się zahaczać i po prostu byłby to problem z tego powodu.
A gdzie jest ta 575? Na tamtą stronę.
W tym momencie wycieraczki sprawdzimy takie jak trzeba. Co, zmierzyłeś? Jest ok?
Tak, jest ok.
Teraz już jest ok.
Mamy przykład. Lepiej korzystać z naszej apki, w sensie strony i wtedy raczej unikniemy błędów.
I tutaj
Tu mamy uchwyt typu B, tak zwany.
mamy uchwyt, czyli inny niż w Jeepie był. Tam był O.
Tak.
Mhm.
W Jeepie był taki uchwyt typu U, czyli taki jak w dużym Fiacie, Polonezie.
Poważnie?
No tak, taki sam.
Aż taki nowoczesny samochód i ma wycieraczki jak w Fiacie i w Polonezie? Aż nie do wiary. Na każdych wycieraczkach, jak widzimy, gumka ochronna zawsze jest, ta zielona.
Czekaj.
<laughs> Pamiętajcie, że trzeba to ściągnąć. Nie wycierajcie tym szyb, bo to jest po prostu tylko ochrona na gumkę wycieraczki.
Mamy dużo przypadków, gdzie klienci są niezadowoleni, jak mu wycieraczka zbiera, a po ujawnieniu, jak ona na samochodzie jest założona, widać, że nie zdjęli na przykład osłony.
Dlatego ja lubię na filmach tłumaczyć wszystko tak dokładnie, jak na obrazkach. Wtedy zawsze klient wie, że zrobił to dobrze. Tutaj, jak widzicie, całkowicie inny uchwyt, jeżeli chodzi o wycieraczkę, całkowicie inne podłącze. Aczkolwiek montaż jak gdyby jeszcze szybszy.
Tak.
Nie trzeba nic otwierać, nie trzeba nic zamykać, po prostu tylko wkładasz i zatrzaskujesz.
Cyk.
Ciekawe, czy w tym momencie teraz będzie mi dobrze zbierać.
Docisk jest niezły.
Nawet teraz ja widzę, nie wiem, kamera wydaje mi się też widzi, że to jest w tym miejscu. To miejsce, gdzie źle zbierała wycieraczka, to jest dokładnie w tym miejscu. Ale ten samochód jest wielki. Tak dla potwierdzenia, Toyota Tundra 1,80 m to jest tak pod pachę. Więc ciężko wymienić tam wycieraczki, bo stąd nie ma możliwości sięgnąć. Toyota jak gdyby nie przewidziała tutaj żadnego schodka, bo często w samochodach, chyba w Nissanie Patrolu, teraz mi tak przez szybko do głowy, są takie miejsca na nogi, gdzie wstawiasz stopę i po prostu możesz coś zrobić. Tutaj niestety nie przewidzieli. Tutaj przewidzieli, że samochód jeździ do serwisu, a że Toyota jeździ do serwisu bardzo rzadko. No to nie przewidzieli po prostu tego schodka dla normalnego użytkownika. Skrzynka też jest z napisem OXIMO. Firmowe skrzynki.
Firmowe skrzynki.
Okej.
Tak, firmowe napoje, firmowe piwka, firmowy namiot, firmowe skrzynki. Jesteśmy samowystarczalni.
Zobaczmy jeszcze teraz, jak wygląda wycieraczka z bliska. Już z założonym adapterem, czyli z tą przejściówką, którą wpinamy do uchwytu. I napis OXIMO, który, pamiętajcie, nie tak, tylko tak. Napis OXIMO nawet nam to mówi, jak to ma być.
Jak się masz, dobry panie? Czy zechciałbyś porozmawiać o japońskich samochodach?
To przyszli panowie prowadzący imprezę i chcą porozmawiać o japońskich samochodach.
Jak prowadzący, no tutaj bardzo dużo wiesz, przyjechałeś Toyotą, symbol niezawodności.
Uwaga, poczekajcie, mamy już praktycznie zamontowane wycieraczki. Ściągnięta osłona. I co? Próbujemy?
Śmiało!
Idę do samochodu. Oby było dobrze, słuchajcie. Proszę bardzo, mam wyczyszczone to miejsce. Idealnie. Zobaczcie jeszcze raz. Nie zostawia żadnej smugi. Powiem Ci, że jestem zadowolony.
I co? I jak efekt?
Bardzo dobrze, popatrz.
No efekt taki, że szyba jest czyściutka cała.
No, wydaje mi się, że użytkownik powinien być zadowolony.
Użytkownik jest zadowolony. Proszę pana, użytkownik, bardzo dobra robota. Użytkownik jest zadowolony, użytkownik jest zadowolony z dwóch samochodów, bo właśnie w tym momencie wymieniliśmy wycieraczki w dwóch samochodach.
Cieszy nas to.
Bardzo Ci dziękuję. Wycieraczki w dwóch samochodach idealnie się spisują.
Proszę bardzo.
Jak na tą chwilę akurat spasowała nam pogoda dzisiaj. Miało być ładnie, zaczął padać deszcz, więc skorzystaliśmy z tej okazji i zaczęliśmy bawić się właśnie wycieraczkami.
Pogoda nie jest dla ludzi, ale pogoda jest dla OXIMO dzisiaj po prostu, no.
Właśnie, tak. Mamy taką jak gdyby zamówioną pogodę dla OXIMO, więc ją wykorzystaliśmy w pełni, ale też wiem, że teraz będąc na Japfeście do wycieraczek macie jakieś gadżety i coś, co możecie dodać uczestnikom tej naszej imprezy tutaj.
Tak, mamy... Tak jest, mamy taki limitowany zestaw naklejek specjalny na Japfest, że zaprezentuję. Dwa rodzaje, tutaj taka szeroko ujęta kultura japońska, a druga tutaj też w formie nieco bardziej subtelnej, ale też ukazująca te japońskie różne smaczki. Także może Cię namówię, żebyśmy na tundrę taką jedną naklejkę wstawili na szybę.
Ależ oczywiście, nie no pewno, tylko potrzebujemy chyba ściągaczkę do wody, czy po prostu jedziemy na...
Wiesz co, powiem Ci szczerze, moim zdaniem ta woda odparuje sobie, jak to zrobimy.
Dobra, naklejka jest tak dobra, że potrafimy nawet naklejać
Ona, tak, to są naklejki fajnej jakości, one powinny se poradzić.
na mokre szyby. Poradzić. Dobrze, proszę bardzo. Japońska impreza, japoński samochód, japońska naklejka, wycieraczki OXIMO, produkt polski.
Tak jest, niech służą.
Produkt polski pasujący do japońskich samochodów. Tak więc jeszcze raz bardzo Ci dziękuję.
Proszę Cię.
Dwie pary wycieraczek do dwóch samochodów w tym filmie całkowicie w gratisie, specjalnie dlatego, że auta mamy fajne. Toyota czerwona, duża, robiąca wrażenie na Japfeście, a Jeep Grand Cherokee po prostu ma dużą moc, a jak z tego co widzę, lubisz samochody, które są mocne.
Zdarza się, że takie mam.
Dziękuję, bardzo dziękujemy. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.
Najlepszego, hej!